Witam, tu Dani. Dzisiaj recenzja kolejna w moim wykonaniu telefonu DooGee VMAX. I tak wygląda telefon. Nie, on blokuje. O. I to ma trzy aparaty. Raz, dwa, trzy i dwie doświetlające. Jeszcze mam taką nową funkcję, którą nie widziałem w innych telefonach. A w tym zauważyłem, może też w innych telefonach jest taka funkcja, ale w tym telefonie zauważyłem, że jest tu możliwość, jest 5G, ale można też włączyć 5G i wtedy mamy normalnie bez 5G, ale możemy włączyć 5G sobie i mamy 5G. Tak. Tutaj w tym telefonie też jest tryb dziecięcy, zaraz wam go pokażę. O, też jest tryb dziecięcy, tak? Trzeba zrobić kod i wtedy jest tryb dziecięcy. Jest fajny telefon. Myślałem, że po DooGee już mnie nic nie zaskoczy. Myślałem, że już nic więcej większych baterii. A się okazało, że jest telefon z większym, właśnie DooGee VMAX, a ma 22 mAh, 22 tysiące mAh ma. I teraz wam pokażę, co tu jeszcze mamy w tym telefonie. Tu mamy wiadomo deseczkę, którą się paznokciem wyjmuje. Wam teraz to pokażę. Tu paznokciem i ciągniemy i wyjmujemy i mamy na dwie karty SIM i na lub kartę pamięci. Można też tutaj dołożyć. Jeżeli ktoś by chciał kartę pamięci, to można ją dołożyć na kartę pamięci. Ale jeżeli ja kartę pamięci nie dokładam, najczęściej to dokładam tylko SIM-kę. I dlatego ja kartę pamięci nie dokładam, bo te telefony DooGee mają bardzo dużą pamięć i mają te telefony DooGee, które już miałem inne, mają bardzo dużą pamięć, bardzo dobrą pamięć i bardzo mocną pamięć mają bardzo mocną w tym pamięci. To jest tak, że na przykład karta pamięci jest dość duża w telefonach i po prostu nie ma najmniejszego problemu z Z tą pamięcią, żeby tą pamięć dostać, jakby można powiedzieć się. Pamięć jest dobrą, ma dobrą pamięć, każdy telefon ma dobrą pamięć i można naprawdę dobrą pamięć sobie tam tutaj używać. I tą pamięć, którą ja mam, ta też jest dobra. Już zapisałem sobie kilka moich, bo jeśli na początku jest telefon bez żadnych aplikacji, bez żadnych Facebooku, bez niczego, bez żadnych jakichś tam od producenta tak zwanych no, programów. Musisz specjalnie ściągnąć Facebooka, czy tam WhatsAppa, czy inne jakieś tam, wiadomo, programy. Telefon jest fajny, bardzo ładnie przy uchu stoi, mogę teraz śmiało polecić. Wiem, że jest, no, tylko jedynym minusem jest ta waga tego telefonu. Jest ciężki, to nie mówię, że nie, ale no musi gdzieś tą baterię 2022 tysiące mAh musieliście włożyć do tego, to jest trochę, no to waga będzie też odpowiednia, jest ciężki telefon. Są lżejsze telefony od tego na przykład DooGee 100, jak już mówiłem, mam i niedaleko mam i go, no jeszcze nie używam, bo nie potrzebuję, ale jest też, no wiadomo, jak widać, bardziej cienki od tego DooGee VMAXa. Pokażę wam na dole, bo na dole lepiej widać. Się różnią o parę tam centymetrów, ale wagą się różnią bardzo mocno. To już mówiłem, że waga jest duża tutaj w tym telefonie. I on też ma taką na dole zaślepkę do ładowania. Tutaj, o. Pokażę wam. O. To już tutaj tu mam zaślepkę, żeby nic tam się jakieś tam brudy nie weszło. Jak trzeba w kieszeni, to będę to trzeba mieć chyba bardziej takie, no trzeba mieć naprawdę albo po prostu nosić go w kieszeni na szelkach, na takich ogrodniczkach, albo po prostu w jakiś i go trzymać w dłoni, albo go naprawdę jakichś takich, które bardzo są mocne. No, ciężko, no w kieszeni ciężko będzie, ale można go tam, można się do tej wagi przyzwyczaić. Ja zdołałem się przyzwyczaić. Na tym telefonie wytrzymałem też dużo pracy, bo miałem ten telefon w pracy i używałem go jako w pracy, jako swój prywatny. Gdy używałem mój prywatny, jako mój prywatny i łączony, byłem na internecie cały czas, no od poniedziałku do soboty, niedzieli, cały czas, sobota, niedziela, cały czas na internecie. Udało mi się na nim wytrzymać tydzień. Tak, tydzień.
Udało się na tym telefonie cały tydzień. To jest już naprawdę dość dużo długo, na takie telefony, które trzymają, niektórzy trzymają 3-4 dni. A na tym się dało tydzień, bity tydzień, na nim się mi udało. Udało mi się tam po prostu to zrobić. Ja kupiłem telefon na Allegro. Jeszcze taka jedna nutka, troszkę może to będzie troszkę reklama Allegro, ale możemy, myślę, to się nikt nie obrazi za to. Jeżeli macie możliwość kupienia sobie Allegro Smarta, to bardzo też polecam, bo płacicie tylko za produkt, a macie przesyłkę darmową. Ostatnio byłem, to kosztowało Allegro Smart mnie na miesiąc 15 zł kosztuje. To nie jest dużo, a może naprawdę jak dużo się zamawia na Allegro i drogich rzeczy, no to jest pomocne, bo nie musicie być za przesyłkę nic. Nie będzie tylko być za produkt. Czyli tak jak ja kupiłem telefon za dwa chyba 600 zł, 1600 zł i pieniądze tylko 2600 zł. Nie wziąłem za przesyłkę, bo miałem już Allegro Smart. Oczywiście sprawdziliśmy się Allegro Smart, się Smarta, żeby można tą opcję zrobić, tak? I to na tyle jeśli o Allegro. Teraz pokażę wam, jaki głośnik jest nośny. Bo jest głośny. Naprawdę jest głośny. I teraz znalazłem, tu coś włączymy. Myślę, że już na tyle, że ja wolę z naszych piosenek włączymy. A już nie obrazicie na piosenki. Puszczę naszą piosenkę najnowszą ostatnią.
Jest Leni? Z tej strony Tomaszek 888.
I to nie jest cała para.
Zabieramy was dzisiaj do Brazylii i do Rio. W cudownej pioseneczce.
To jest cała para.
W polskiej wersji. Tak jest.
To cała są piosenki.
Specjalnie dla was. W duecie. Leni i Tomaszek 888. Żebyście zapamiętali. Leć melodio, leć z wiatrem przybądź do dalekich stron. Słońca promień weź się tym wspólnym niechaj bije ton. Przyjmij zapach zbóż, oceanów i mórz, Tam karnawał zaczyna się już. Ten tańczy.
Oczywiście, jak mówiłem, dostałem ten telefon i dostałem też oczywiście kartonik. No i w kartoniku, wiadomo, jak w każdym były te papierki i kabel i ładowarka. Jak już mówię, telefon ma trzy aparaty. Pokażę wam, jak robi zdjęcia ten aparat, bo mam tu parę zdjęć zrobionych, które mogę wam pokazać. I tutaj jest takie zdjęcia robi. Oczywiście ma tutaj głośniej, głośniej, ciszej. I tutaj ma 10 funkcyjny i linię papilarną od razu. Bardzo są same. Tutaj troszkę jakby myślałem na początku, jak zamyślałem, że ten dotyk tutaj działa troszkę do no, kiczowo trochę się sam, no trochę tylko myśli. Tak, tutaj na YouTube wszystko też ładnie gdzieś śmiga działa. Nie ma nigdy problemów z jakimś tam problemem z internetem, nie ma żadnych problemów, nie ma z internetem. To wszystko działa jak trzeba. I ktoś może powiedzieć, że teraz mi, że dotyk się nie działa chyba. Działa dotyk, tylko że po prostu teraz też mam takie zrobione, że jeśli nawet będziecie używać telefonu w rękawiczkach, czy nawet ja tutaj może zrobię sobie, o, palec, koszulka, ja mam palec z koszulką i też to bez problemu wszystko mi działa. O, widzieliśmy, to już działa bez problemu. A tak tutaj jest tak, że właśnie też można w rękawiczkach normalnie ten telefon obsługiwać. Jest bardzo fajny, dobry. Ja słyszałem wszystkich moich rozmówców, jak dzwoniłem, ja też oni mi słyszeli, ja ich. Nigdy mi się nic nie banowało, nigdy mi się nic nie zacinało. No tu nie ma tutaj wejścia na słuchawki, czy będziemy musieli sobie kupić słuchawki jakieś Bluetooth. To jest, żeby słuchać sobie muzyki na telefonie, no ale jeśli chodzi o rozmowy, o pracę na nim, to nie ma żadnych problemów.
I polecam go już teraz kupić, świadomie możecie kupić i wam bardzo go polecam. Fajnie przy uchu leży. No i jest bardzo dobry. Jest bardzo fajny i naprawdę ta mała, ten jest bardzo, no, celny, powiem celny, naprawdę celny. Ja kupiłem go, pierwszy raz to wiecie, ten taki zapach był nowości. I jak otworzyłem ten telefon, to poczułem ten zapach takiej, wiecie, nowości, takiej jest nowe. To na pewno kupiłem nowy telefon, to wiedziałem, bo był ten taki specyficzny zapach jest taki, że nowo i tego. Tego on bardzo nie działa, ten podpowiadany. No i pokażę wam jeszcze, jak aparat tutaj wygląda. O, tak aparat wygląda. I pokażę jeszcze, jak wygląda książka telefoniczna. Ta wygląda telefoniczna. Tak wyglądają. Sensie, że może jak wygląda pisanie. Tutaj mam pisanie. Pisanie. I teraz tam o, tak wygląda klawiatura. I to jest tak, wygląda ten telefonik. Telefon bardzo fajny, no mówię. Jednym minusem jest tylko to, że on jest ciężki, ale może ktoś się nie boi wagi i ten telefon sobie kupi, na pewno jest niezadowolony. Można nim dużo, na pewno można dużo rzeczy. Ja to zainstalowałem pogodę do kodu, skaner do kodu QR, bank mój, WhatsAppa sobie zainstalowałem. Może oczywiście Facebooka innych, ale no to co chcę tam jakieś Facebooki, Messengery czy inne tam dubbingi, inne, tam jakieś snapy, nie snapy, możecie sobie zainstalować bez problemu, bo to nic nie instalował dla siebie, tylko musi zostać sam i to jest dobre, bo nie każdy, nie no, chce mieć Facebooka albo WhatsAppa na telefon. Są ludzie różni i są różne upodobania. Ja wiadomo, ja patrzę na telefon na baterię, no ale na razie jest on ciężki i jestem zadowolony z tego telefonu. Pomimo, że jedynym minusem to jest tylko ten, że on jest ciężki. To ode mnie, wszystkiego poza następni i zapraszam do kolejnych filmików już wkrótce. Na razie, cześć.